Dareczku, musisz wyżej, musisz podskoczyć. Daj buziaczka. I jeszcze raz.
Ja na siłowni jestem.
Jeszcze raz.
Mycha!
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja nazywam się Magda, to jest <clears throat> Dariusz i zapraszamy na kolejny odcinek w Dubaju. Okazało się, że jest tak dużo przygód, pomimo tego, że byliśmy tu tylko 3 dni, że nie zmieściliśmy się w jednym materiale. Lecimy z tematem, ale nie, jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić. Chcemy bardzo podziękować wszystkim osobom, które nas oglądają, dają łapki w górę, dają nam subskrypcję, to dużo dla nas znaczy i dziękujemy. Bo to jest bardzo, bardzo miłe, że nasze wygłupy chcą oglądać nie tylko <laughs> nasi najbliżsi.
Tak. Nie wygłupy, to jest moje życie całe.
Całe.
Całe?
I nie przedłużając, zaczynamy. Jak na zachód słońca, to zdecydowanie na plażę. Na przykład na tą. Nazywa się Jimbarai. Zobaczcie, jak się pięknie odbija słońce. A tam jest wierny mąż i fotograf i modelka. Tam się dzieje content. Jesteś bardzo cierpliwy.
Wiem, ale to jest tak całe życie jest chyba.
Jeden dzień bez Ewy i byś w podskokach wracał, żeby porobić chociaż kilka fotek.
Jest.
Nie no, ten mój mąż to jest po prostu fotograf naszego wyjazdu. Zobaczcie. Chciałam powiedzieć wam, że dzisiaj byliśmy z Jadzią na zakupach. Cała stylizacja Jadzi jest by me i wygląda w niej po prostu rewelacyjnie. No ale słuchajcie, w takich okolicznościach przyrody, no to można robić zdjęcia. Ciężka robota fotografa.
Youri, jakim ty jesteś płodnym artystą i takim szybkim, no. Szybki Bill.
Jakby mi w życiu nie wyszło, to zostanę fotografem po prostu.
Ja nie mogę...
A moim zdaniem mógłbyś zostać i wcale nie zamiast bycia youtuberem i produkcji swoich rzeczy, tylko robić dokładnie, bo
Ja sobie robię sobie dodatkowo, nie? Właśnie myślałem nad kursem.
Tak, bo Youri ma naprawdę mega oko.
Myślałem nad kursem.
ma oko, ma oko. Jedni robią zdjęcia, inni robią formę. Trzecia pizza w ciągu dnia, żeby nam Dareczek nie zasłabł.
Mycha, inni robią za kelnerów swoich żon. Zobacz, no wiesz znaczka, nie? Tu.
Tak.
No. To co? Kocham cię, kochany mężusiu.
Kocham cię. Dareczku, daj buziaczka.
Komu?
Trafiłeś?
Czy nie widzę z tak daleka, Mycha, ja mam 41 lat.
Podobno masz dobrego cela.
Jedziemy?
No a jak?
Chciałam powiedzieć, że właśnie zrobiłam Jadzi przeszkolenie, jak ma wypuszczać dym do zdjęcia. Jadzia była skupiona i wiem, że dasz radę, proszę bardzo. Dawaj, jedziesz z tym.
Dobre.
Na.
Dziękuję.
Jest bardzo dobre i nawet ten anyżek tak bardzo mi nie.
Tak?
Mhm.
A widzisz, jak to czasami życie człowieka zaskoczy?
Może się zmieni od tej pory, będę robić wszystko z Anyżkiem. Pranie, gotowanie, prasowanie, tańczenie, czytanie książek, granie na harfie, wszystko z Anyżkiem. Gotowanie też. Czuję miłość do ciebie, Darku.
Bo ci bęben tak wywaliło mecha.
<laughs>
Pchasz się w gips.
Tobie w ogóle nie wywaliło.
Ani trochę. Brawo!
I am very happy, sir. Journey with you, sir. It's very happy. <laughs>
Widzisz? A to ja zacząłem całą tą komunikację. Thank you, bro.
No i super, dostał stówkę.
Have a great day.
Za śpiewanie.
Night. Bye bye. Dariusz twierdzi, że żona go ogranicza. Darku, ciebie ogranicza twoja waga.
W taksówce, kochanie, w taksówce. Nieprawda.
Czasem.
Mogę wszystko zrobić z tą wagą.
Czasem też cię ogranicza.
Mogę zrzucić, mogę ją podnieść.
No właśnie.
Mogę wszystko zrobić, mycha.
No to zrób, a nie, że gadasz, że możesz.
Ale podnoszę na razie. Uświadomiłem sobie, że chcę podnieść wagę. Więc podnoszę. Jak będę chciał zrzucić, to zrzucę.
Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time. Everything I know will be gone in a minute, and that's alright. Running through the last of my thoughts, standing on the edge of my time.
Delektuję się, że jestem z tobą. <laughs> I z Magdą. Oczywiście. <laughs> Nie, Magda jak najbardziej. A kim pani jest w ogóle? <laughs>
Znajdź sposób na siebie. Podaj wołowinę na maśle klarowanym. Tak, żeby cały świat zwariował i chciał do ciebie przyjść. Hit. Szacun.
Ale ślicznie.
Perfect.
Że byłeś takim świetnym szefem kuchni, zróbmy z Dariuszem falę. Uwaga, Dariusz, jesteś gotowy?
Czym?
5, 6 i...
A ja brzuchem umiem tylko.
<laughs> Wypadł mu Ajkos.
Tak, Brazylijska.
Właśnie skończyliśmy jeść w restauracji Nusreta.
I to było coś niesamowitego.
Ja pana nie znam. Ani z Instagrama, ani z telewizji. No nie znam pana. Nie widziałam go też na żywo.
Panie, pan tu nie stał.
Panie, ja pana nie znam.
Najważniejsze, jak wyglądała ta obsługa tutaj.
Wow.
W ogóle to całe to było wydarzenie. To nie była kolacja, nie uważasz?
To było takie...
To było wydarzenie.
Tak!
Wszystko było po prostu idealnie połączone w jedną całość.
Mind blown!
Słuchajcie, to nie było jedzenie. Nie, to był Cirque du Soleil w Dubaju.
To była sztuka.
No, tak, tak.
Cirque du Soleil zwiedzenia, nie?
Youri kiedyś powiedział, że każdy, kto ma żonę, już się nie śmieje z cyrku. Ja stwierdzam, że każdy, kto był w Nusrecie, już się nie jara z Cirque du Soleil.
To mieszka... To już kiedyś mieszkam żoną, nigdy się nie śmieję w cyrku.
To nasz tutaj klasowy clown teraz może potwierdzić, zaprzeczyć.
Kto mieszka w Łodzi, temu nic nie szkodzi. Proste.
A wracając do tematu naszej restauracji, rewelacja. Oby więcej takich momentów, takich miejsc, oby więcej takiego kulinarnego zwiedzania, co?
Super.
Wiesz, o co chodzi. Tu już się dzieje taka atmosferka troszkę jak o 5 rano w Łodzi, nie?
<laughs> Okay.
Dancer.
He dances all night. I like to see him dance all night.
Speed dance, yeah.
We can show you how to dance.
Show me. Show me.
Salsa consiero.
Show me. Come on, show me.
It's private lesson.
Posuń się, posuń się.
It's a private lesson, yeah?
Yeah.
I have to pay for this.
No, no, not really.
Fucking hell. Yes, I understand now. Very good, actually.
<laughs>
50 years.
No, five, five.
<laughs>
Max five, max five.
Ale jazda, co?
Dzisiaj zwiedzamy taki Dubaj mniej,
Tak.
Bez trzymanki dosłownie, nie ma się czego trzymać.
nie że turystyczny, bo na Old Town to każdy turysta lubi podjechać, ale taki mniej znany z Instagrama.
Stąd można fajnie.
Fajnie sobie wymyślili transportowanie ludzi, nie? A tam zobacz, jaki budynek zbudowali.
Jakie masz skojarzenie z tym budynkiem?
Z tym blokówka, a ty?
A ja nie mam żadnego.
Bo za duże.
No tutaj to jest 100% Marrakesz.
Proszę.
Ej, tu jest Marrakesz, co?
Dokładnie powiedziałam to 5 sekund temu.
Tak?
Tak jest.
Marrakesz 100% w ogóle, nie?
No.
Identyk.
Myślę, że Darek już tęskni za drugą stroną lądu.
Nieprawda, co?
Hibiscus, please. Yeah, also this one, please.
Okay.
<laughs> Ale się sztachnęłam. Zgadnij, co to jest.
Nie mam bladego pojęcia. Kreda.
No, dobrze myślisz, barwnik. Dlaczego brałabym fioletowy barwnik?
Nie wiem, nie używa się już chyba do fioletowego.
Indigo.
O, ja masz indigo bar. Ekstra.
Zaplenimy, ponieważ gryziemy goździk. O Jezu. Bardzo dobrze znieczulam i odkaża gardło, a my tu wszyscy mamy zapalenie gardła, więc...
Bardzo, ale bardzo hardkorowo.
Mhm. Co, Dareczku, podoba ci się pan?
Nie.
No, ja bym go przytuliła.
Dareczku, przytuliłbyś?
Minia, no chodź, no. Nic nie będę przytulał, żadnego pana nie będę przytulał, ciebie będę przytulał.
A mnie?
Ty, chociaż w sumie ty trochę Robercik jesteś.
A ty Daria, awaria. Wyglądasz jak diabeł, jak Tusk w TVP, tylko ci rogu brakuje.
O Jezu!
Jedzie jak zawsze komplementuje mnie najlepiej.
A tu jest dobre pomieszanie z poplątaniem, patrzcie. Jest Mad Max i proszę, jest auto, którego nie znam. Widziałeś to auto? Zobacz, co to jest.
Jakiś KTM albo coś takiego dziwnego. Nie, chyba nie KTM, ale coś dziwnego.
Fajna miejscowa.
Jest taki klimat.
Tak.
Jadźka, lubisz pizzę hawajską? Nie tolerujesz ananasa?
Nie. Nie, ani nie lubię, ani nie toleruję. Muszę to zjem, ale wolę każdą inną.
Nie, spokojnie, nie będzie hawajskiej. Znaczy Youri zamówił dla siebie.
Myślę, że to jest taki prawdziwy? Dareczku, tym razem ci przyznam, że coś, co jest wyższe od ciebie, faktycznie jest wielkie.
Mega, nie?
Chciałbyś takim pojeździć?
Bardzo.
Ja bym chciała.
Koparki są jak umywalki.
Nie!
Tak.
Koparki?
Od koparki ten wiesz.
Łopaty.
Łopaty. Idź zobacz.
Jaśka, chodź do kibla.
Dareczek jak zwiedza, to tak chodzi, chodzi tak tymi nożyczkami, tak tupie, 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 jak taki mały pingwinek, tak szybciutko.
Tam masz dla dziewczyn. Echa. Nagraj kibel i chodź. Lecę do kibla. O kurde, ale bania. To tak samo pachnie, jak wygląda. Ale mega. O ja, bo o Jezu, dlatego tu tak śmierdzi. No to miejscowa taka kolacja, no. No nawet w Stanach nie ma takiego Mad Maxa, nie?
Pewnie jest, tylko jeszcze nie trafiliśmy, dlatego trzeba szybko wrócić do Stanów.
No chyba.
Przyjechały na 2 godziny na Expo.
I nagrywają zamiast oglądać. Idziemy, Magda.
Dobra. Ale fajnie chłodno. Ale to dało cień. Jak to nie ma co nagrywać, jak to jest mega piękne.
Słuchaj się, to jest żelatyna.
Chodź. Z żelaza zrobione jakiś ten.
Tam jest ten, tam są ładniejsze rzeczy, chodź.
Próżnowanie.
A ty kupiłeś takie bilety?
Nie fleksuj się na mnie.
Bilet kosztuje 90 wariatów, czyli jakieś 100 zł. No i znowu, jestem pod wrażeniem tego, jak tanie są atrakcje, które naprawdę dają wizytorsom, zwiedzającym bardzo dużo bodźców. Naprawdę są takie inspirujące. I w Abu Dhabi byłam mega pod wrażeniem, jak niedrogie były te wejścia, albo na przykład Wielki Meczet, który był wręcz darmowy. Taniec i śpiew to jest rzecz, która była od zawsze.
Od zawsze. Ewa z Adamem pewnie tańczyli.
No Ewa z Adamem to nie wiem, ale Ewa z Yourim na pewno.
A to na stówę, to na stówę.
Fajna energia, nie?
Ekstra. Na maksa. Aż czuć, nie? Taki vibrant energetyczny, super.
Tak, tak, aż naprawdę masz takie... Tak, naprawdę. Tu jest Armenia i ten zipline robiliśmy 3 lata temu? Aaa, przekręca mnie! Zobaczmy, co jeszcze pokaże nam Armenia. 2 godziny tutaj to jest dowcip, bo w każdym jednym pawilonie jest jeden kraj i jest bardzo wiele aranżacji pokazujących, co jest najważniejsze w tym kraju.
A weź zobacz, gdzie jest Ukraina.
A nam się jeszcze do tego chce jeść. Idziemy do food courtu, w którym jest tylko 200 restauracji. Więc pomyślcie sobie, jaki to jest rozmach, skoro samo jedzenie <laughs> jest takie wow.
Patrz, jakie to jest duże. Szukaj Ukrainy. Będzie pewnie na U. Jesteśmy czy na zielonym, czy nie? Idziemy tym tarasem chyba dopiero, wiesz?
No.
Chociaż nie, bo już są pawilony.
To nie są takie proste sprawy, czytanie mapy. To jest takie duże auto, które może zrobić wszystko, nawet uratować ludzkie życie. Można sobie za 150 dirhamów pojechać tym autkiem, tylko my znowu nie mamy na to czasu. Z ciekawostek Kanye West nim jechał.
Akurat na łódzkie dziury.
No, idealnie, mycha.
Czyli Kanye West kupił 10 sztuk, a ty byś chciał jedną.
Tak. Tylko.
Jak się to auto nazywa, ten nieciągnik?
Tam było napisane, share coś tam.
Szeryf.
Możemy sprawdzić, chcecie?
Szeryf.
Układam sobie plan na urodziny. Szerf! Dobra. To zorientujemy się, jak będziemy na Ukrainie, jak można taki kupić.
No. Kupić, nie?
Bo
Kurde, ale by była jazda, kupiliśmy szerpa na Ukrainie.
ja chciałabym na urodziny taki.
Expo 2020 w Dubaju to jest fenomenalne miejsce. Idea polega na tym, aby złączyć wszystkie kraje świata w jednym miejscu, stworzyć targi, na których w każdym jednym pawilonie każdy kraj może opowiedzieć swoją historię. Odwiedzający mogą się dowiedzieć z punktu widzenia kraju, co jest najważniejsze. To, co my chcielibyśmy powiedzieć ludziom na temat tego, co jest najważniejsze w Polsce. Jestem zauroczona. My musimy za chwilę wracać, bo dzisiaj mamy wylot, ale na bank tutaj wrócę. Tylko pod to Expo spędzić 3 dni. Ja chcę wejść do każdego z tych pawilonów i zapytać: ej, opowiedz mi o swoim kraju, powiedz mi, co u ciebie jest najbardziej fantastyczne. Sztos. Z ciekawostek, jako Łódź walczyliśmy o to, aby to Expo odbyło się u nas i doszliśmy do przedostatniego etapu. Niestety się nie udało. No wiecie, nie umówmy się, no Łódź i Dubaj mamy trochę mniejszy rozmach. Nie, to jest w ogóle taka globalna wioska, wiecie, to jest miejsce, w którym możesz poznać każdą kulturę. Jestem zachwycona. Dla ludzi, którzy lubią instalacje, którzy jarają się architekturą, wszelakimi doznaniami przestrzennymi, to jest bajka, to jest spełnienie marzeń.
No to jest takie Vegas, to jest takie Universal Studio, to jest taki Disneyland.
Dla osób, którzy lubią piękno.
Tak, co mają wysoką wrażliwość na sztukę.
O właśnie, tak. I ty, Dareczku, jak się okazuje,
Jestem wrażliwy, a mówiłaś całe życie, że nie.
a Dareczek robi branding.
Trzeba było napisać.
Good vibes only.
Vibes only.
A Jadzia napisała?
Love heals us all.
O, Jezu, Jadzia, high five. Oni napisali twoje imię, a Darek firmę.
Yeah!
1, 2, 3. Alright, thanks so much, guys. Nice, nice.
A ja też sobie, o, tak.
Bye.
Bye!
Bye.
Zostawiłam panom tipa dnia.
Ale super, co?
No.
Jaki vibe fajny. Boże, jaka tu jest energia, nie chce mi się w ogóle stąd wychodzić.
Mhm. Tu trzeba wrócić.
Trzeba tu koniecznie wrócić, koniecznie.
No i to już koniec naszego odcinka. Zostawcie łapeczki w górę, coś tam naciśnijcie chyba subskrypcję czy coś, bo ja tam nie ogarniam tego, to coś z dzwonkiem było takiego. <laughs> Jak wam się podobało, to super, jak nie podobało, trzeba wyłączyć komputer, wyrzucić za okno i zapomnieć o internecie.
Buziaki wielkie i życzymy wam dobrego dnia.
Strzała.